Siemanko, z tej strony jeden dwa trzy i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do walki z bossem. Eee, do mapy, na której będzie walka z bossem kolejnym. Mieliśmy zwieńczają, zwieńczenie poprzedniego etapu była walka z przywódcą krasnoludów, z królem krasnoludów. Tutaj mamy królową Wiwern, a dodatkowo mamy tego przywódcę wikingów, czyli mamy tak jakby podwójnego bossa. Mm, dość ciekawie. Poszukajmy tu może jakichś easter eggów. Mamy dwa przejścia. Czy coś tu może jest zamrożone w lodzie? Hmm. Może te jajka możemy rozbić? Smocz, znaczy nie smocz, tylko tej wywerny. Hmm. Szczerze mówiąc, nie widzę tu nic. Uff. No dobra, to rozstawmy wieżyczki. Na pewno będzie nam potrzebna... Ej, tani to jest. Spooky, Spooky Scary Skeletons, jak w tej piosence. Kurde, nie wiem, zobaczmy tak najpierw. I tu postawmy magów. A tu postawmy e, łuczników. Zobaczymy, co nam to da. E, nasza bohaterka ma dziesiąty poziom, także naprawdę jest potężniejsza niż była. Na razie jeszcze nic nie ulepszam, bo wolę mieć więcej pieniążków, więcej zasobów. Być przygotowanym. Dobra, co ta wywerna będzie robić tutaj? A, zamrażać nam jednostki, atakować. No to trzeba będzie uważać faktycznie. Nawet tam się skumulowali. Widzę, tu już trzeba zaraz będzie to ulepszyć. Kurde, tak kusi mnie, żeby tu postawić o to. I zobaczyć, co z tego wyjdzie. A, te szkielety są takie trochę jak łucznicy, bo rzucają. Po prostu. Mm. Bo po prostu... Yy, no strzelają, rzucają. <laughs> Who let the dogs out? No oczywiście nawiązanie do piosenki. Śmieszny głosik mają zarówno gobliny, jak i szkielety. Dobra. O, takie rozstawienie będzie dobre, tylko musimy to sukcesywnie ulepszać.
Są jako łucznicy po, połączeni z barakami ci e, nasi, e, te nasze szkielety. Tak one działają. Później mogą przywołać jakiegoś... No i są tani dość. A mimo wszystko coś robią. Chyba jedna z najtańszych wieżyczek w całym Kingdomie. Dobra. Yy, Okej. <laughs> Okay. Dobra, na spokojnie. O nie, draugi. Ja ich nie lubię. Ja tą Walkirię skasować. Dobra, misio padł. Okej, i Walkiria też. Ej, no i na, na ostatni poziom wcale nie jest takie drogie to ulepszenie. Jakoś z tamtej strony idą. I tak, możemy przywołać... Co szesnaście sekund spawnuje szk-, szkieleta. A tutaj wielkiego szkieletowego golema, który będzie walczył i... Okej, a to co daje? Basic attack gain an extra points of damage. Hmm. Wszystko ma, wszystko się może przydać. Dobra, zacznijmy od tego damage'a może. Żeby był większy. I zobaczymy, co, co nam to da. Jak to wyjdzie. Okej, ładnie. A na razie trzeba ulepszać te wieżyczki, co tu mamy. A to mogłem całkiem w te szkielety pójść może zamiast łuczników. To by taniej wyszło i bym więcej już działał. Ale no dobra, to, to w razie czego na przyszłość będzie lekcja. Dawać tego szkieleta. Niech walczy. Zawsze się przyda dodatkowe wsparcie w postaci dodatkowych jednostek. I też ten, ta wywerna będzie miała może dylemat, kogo atakować i jak będzie nas więcej. I nie będziemy tak też odczuwali tej straty, jak w razie czego kogoś skasuje. Tak mi się wydaje na logikę tam. Dobra, tu się skumulują, to uderzę w tego lodowego giganta.
I tu ulepszymy tego maga, dobra. Dobra. No staram się tak porówno to ulepszać. To jeszcze jak gdzieś postawiliśmy tych łuczników, to też ich ulepszajmy oczywiście. Dobra, tych wikingów podstawowych to już kasujemy. Berserkerzy nawet też już nie stanowią takiego wyzwania. Ach, myślałem, że zaatakuję tych i dlatego chciałem ich przesunąć. Ale widzę, że tym szkieletom aż takich obrażeń to nie zadaje on. Dobra, tu ulepszymy z tej strony więcej na razie. Teraz będziemy mogli kolejne wieżyczki stawiać. Mamy draugi. Także jednostkę, której nie za bardzo lubię. No ale trzeba sobie radzić jednak. Za kasację niedźwiedzia ulepszymy tą wieżyczkę. Dobra. No i tak, no i to dobrze wygląda całkiem. Ta formacja defensywna, na którą się zdecydowałem. Ale mam nadzieję, że do końca będzie ona się dobrze sprawować. Tu ulepszmy. Zaraz będziemy mogli ulepszenia jeszcze jakieś może sensowne dokupić. Dobra, zama zginął. Eee, Okej. Ciekawe, jak ten boss będzie. Ja nie ma te... No teraz nie można zobaczyć, ile ma H P akurat. Dobra. Idą lodowe olbrzymy. No nie no, fajny klimat e, mają te etapy poszczególne. Zobaczymy, jak będzie w kolejnym. Mm. Tu ulepszmy.
Dobra, padły. Padły jednostki. O jest, dobra, zginął od trucizny, super. E, tu ulepszmy na maksa, bo tam coś się zaczęli nagle pojawiać w większej ilości ci wrogowie. Okej, i kolejna runda już jedenasta, także no nie jest źle naprawdę. Mam nadzieję, że fa- tylko żeby nie było tak jak z tym poziomem z królem krasnoludów, że krasnoludy, same krasnoludy i inni ich sojusznicy zostali zdeklasowani wręcz, a, a boss <laughs> jakimś cudem przeszedł, co, co było dość smutne. Nie no, mam nadzieję, że tak to nie będzie. Kurde, myślałem, że ta Walkiria już nie zdąży tych ulepszeń. Znaczy, ulepszeń w sensie, że draugów przywołać, ale jednak zdążyła niestety. Ale dobra, daliśmy radę i tak. No łucznicy sobie na te draugi dobrze radzą, albo te szkielety właśnie. Także tutaj raczej spoczko są to rozstawione te wieżyczki nawet. Udało mi się. Dobra, poulepszać trzeba wreszcie baraki, bo w początku gry tego nie zrobiłem, a to jest też dość istotny element naszej układanki. Dobra, wiedźmy skasowane. Okej. No, co to za ucieczka z walki wrogiem? Nie ma. No nie, jednego szkieleta nam skasował. Dobra, i tak przywołajmy, zaraz będzie ta fala. Uciekaj! Ej, czemu ona zginęła, jak ją zdążyłem przecież teleportować? Dobra. Te przywoływanie szkieletów sobie dajmy. Okej, dobra. Sytuacja opanowana chyba. Tu mamy maksymalne ulepszenia, tu też. Tu dam te kruki, żeby była do, jeszcze dodatkowa jednostka do walki przeciwko naszym wrogom.
Tu tak samo, żeby było porówni na obie strony. No i mamy dodatkowe jednostki. Także tymi szkieletami można fajnie naspamić potem. Tylko one się tak cały czas pojawiają. Tu ulepszmy. No i dobra, i tu też ulepszmy. Okej. Tu na środku trzeba wyeliminować zagrożenie, bo się trochę tego zrobiło. Po bokach raczej sobie poradzą. Dobra, jeden niedźwiedź padł, drugi zaraz padnie. Ten lodowy gigant też... Dobra, oboje padli w tym samym czasie. Super. Tu drugi kruk i zaraz tu dam... Znaczy to nie jest kruk, tylko to jest co innego. Zawsze mi się myli z pierwszą częścią, bo tam mieliśmy e, tych łuczników, co było coś tam... Nie, nie z pierwszą częścią, tylko z tą... No z którąś co... E, chyba ci muszkieterzy mieli tego Ravena, czyli kruka właśnie, który e, zwiększał zasięg wieżyczki po prostu. A tutaj mamy jednostkę, która atakuje i to jest Crow, czyli to jest chyba wrona, jak dobrze pamiętam. Okej, to nam się przyda może też. Yy, tu trzeba przytrzymać ich. A tu już jest piętnasta fala. Dobra, tylko że zaraz będzie boss szedł. Też się nie ma co cieszyć. No zaraz zobaczymy, jaką mocą dysponuje ten wiking, a przede wszystkim ta wywerna, na której on lata. O, to już nie koniec, jeszcze idą te dziadki z tamtej strony. Te ci druidzi, tutaj lodowe olbrzymy. No już liczyłem, że to końcóweczka piętnastej fali. No dobra. Jakoś sobie może poradzimy z nimi. <sighs> No tutaj na środku zaraz zostaną skasowani.
Lodowe zionięcie ma ta wywerna. The North won't fall, czyli północ nie upadnie. No, zobaczymy zaraz. Weznan zaraz dokona na ludach północy również e, zemsty. I się skończy, że skończą żarty. Dobra, tą wieżyczkę trzeba ulepszyć. Dawać mi tu tego bossa. Ej, piętnaście minut jakoś szybko. Had enough of your minions. Dobra. Time to pimp? Hmm. A, to ta wywerna będzie walczyć za niego? Co jest? <gasps> Och! Czyli, no, o kurde. Dobra, czyli tamto to nie była, tamto to nie była ta wywerna, to jest jakaś bestia. Ale bydle. Ale mo, ale to jakie duże to musi być. To trochę mi to przypomina, to jeszcze bardziej mi to przypomina, jak wytresować smoka. Tam mieliśmy tą e, zieloną śmierć, czy tam czerwoną śmierć tego ogromnego smoka z pierwszej części, a w drugiej to mieliśmy tego e, mocnego, e, co alfą mógł być, co tymi smokami, tego skłami tego smoka. Nie pamiętam, ten, le ten lewiatan taki, co był dziesiątej klasy. No dobra, ale jak my mamy mu zadawać obrażenia? A, patrzcie, to mamy jakieś gobliny. A, patrzcie. Ciekawe. One się tak nagle pojawiły. Właśnie się zastanawiałem, od czego e, są tamte czerwone. E, od czego są tamte czerwone e, iksiki. A to właśnie jest od tych goblinów. Myślałem, że on może tą wywerną będzie lądował, tak jak to jest tak oznaczone e, jak jakieś lądowisko dla helikopterów czy coś. I że on będzie tam lądował, że taki aspekt memiczny. A tu widzę, że... No i fajna walka z bossem. Takiego czegoś nie było w poprzednich Kingdomach. Coś nowego, podoba mi się. Tylko teraz też chciałbym, żeby mi się podobała sytuacja, którą mamy tutaj. Kurczę, przeszedł typek. I dwa serduszka nam zabrał drań. No nie, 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 na koniec, nie. Nie, jak będzie dwie gwiazdki, to mam to w, w poważaniu, w sensie chyba. Bo nie no. Dobra, fire, ognia, ognia. Bo już bardziej się nie, nie dało tego ulepszyć. Dobra, te piły im dam mechaniczne. Dobra, ładujcie, ładujcie, to działa szybciej. I ten małe gówienka przeszły, takie te... To lodowe, te stworki. Ognia, ognia!
Dobra. Strzał! I pyk. Jeszcze z dwa strzały. Tak patrząc na to. Dobra, trzeba pamiętać o uratowaniu naszych wieżyczek. Dobra, tam zaraz będą gotowe te gobliny. Tutaj dajmy gargulce, żeby były dodatkowa... O, ale zamroził drań. Hmm. Dobra. Dobra, tu dajmy, żeby... No nie, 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 nie. Strzelaj. O nie, zniszczył to! Jak? No to nasza jedyna nadzieja. Dobra, dawać, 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 dawać. No nie, no. Dobra, dobrze, że to jakoś tak szybko pada, jak to klikam. Jedną nam zniszczył. Jedno działo nam zniszczył. No kiedy będzie sygnał do strzału? Ileż można? Strzelać. Dobra. Jednak na strzała, na, na, na strzała był. Myślałem, że na dwa. O kurde, została pokonana ta bestia. Ale potężne. To już nawet nie jest wiwerna, to smok jak smok. Ale bestia. No i Weznan zrealizował swój cel, przejął północ. A teraz pora na królestwo ludzi i elfów. O, upgrade points aż cztery. O, i tutaj zeszliśmy. I pierwsza walka będzie gdzie? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Będzie tutaj, w jakiejś wiosce będziemy walczyć. No kurde, dwie gwiazdki, o jednego przeciwnika przegrałem. Smutne. Dobra. Mamy osiągnięcie za pokonanie tego bossa. No i to chcę zdobyć osiągnięcie. Ja to zaraz muszę poprawić. No i dobra. I później będzie kolejny już etap. Ale upgrade'y możemy ten dać. O, to fajne osiągnięcie. A to co to? Zamienia flagi na każdym wejściu w Teslę. Uuu. To akurat nam by się przydało, w... patrząc na to, co się działo. Dobra, wiecie co? Ja muszę to poprawić. Słyszymy się zaraz.
No i dobra, udało mi się to poprawić na trzy gwiazdki. E, także elegancko. I tym samym odblokuję kolejne osiągnięcie, jakim było to, żeby zdobyć trzy gwiazdki na każdym etapie e, tej północy. Mamy tego achievementa już. O, i proszę bardzo, jest. A jak wyglądają pozostałe drogi? No to jak będziemy robić jakieś dodatkowe levele, to pewnie to się zrobi. Mm. No i dobra, i to na razie to było na tyle, także trzymajcie się, cześć!